Cześć, jestem Natalia. W ALTEN Polska pełnię rolę Coaching Business Managera, gdzie na co dzień opiekuję się klientami z branży Aerospace.
Cześć, jestem Jędrzej Małkowicz i w ALTEN pełnię rolę Project Managera.
Przede wszystkim skupiamy się na projektach, tworzymy zespoły tworzone wokół silników. Działamy zarówno w obszarze designu, jak i analiz wytrzymałościowych.
Zespoły projektowe ALTEN wspierają certyfikację silników lotniczych, które są innowacją na skalę europejską. Znajomość budowy silników, procesów wytwarzania, modelowania przestrzennego, tworzenia dokumentacji, czy też przeprowadzania zaawansowanych analiz, takich jak analizy zmęczeniowe, modalne czy termiczne, to tylko część umiejętności, jakimi dysponują nasi inżynierowie. Dzięki ich wszechstronnym kompetencjom możemy nie tylko wspierać projektowanie rozwiązań, ale również zapewnić solidne wsparcie inżynieryjne dla kluczowych linii silnikowych.
Branża Aerospace jest kluczowa dla ALTEN Polska ze względu na rosnące zapotrzebowanie na innowacyjne rozwiązania w przemyśle kosmicznym i lotnictwie. Dążymy do nieustannego rozwoju naszych kompetencji i poszerzania oferty o nowe technologie.
Branża lotnicza stoi przed wyzwaniem, jakim jest konieczność ograniczenia emisji gazów cieplarnianych oraz zmniejszenia ich wpływu na środowisko. Będzie to wymagało wdrożenia innowacyjnych projektów oraz zastosowania alternatywnych biopaliw takich jak SAF, które mogą znacząco obniżyć emisyjność samolotu. Innowacyjne technologie zakładające zastosowanie silników hybrydowych czy elektrycznych mogą zmienić to, w jaki sposób branża lotnicza będzie działała w przyszłości. Jednym z wyzwań dla inżynierów ALTEN będzie dostosowanie się do tych zmian i wykorzystanie ich potencjału w celu poprawy efektywności i konkurencyjności rozwiązań.
Jesteśmy dumni z naszego wkładu w rozwój tak dynamicznej branży i z pasją wspieramy naszych inżynierów realizujących projekty dla naszych partnerów biznesowych z obszaru Aerospace.